Heju kochani, witajcie w dzisiejszym odcinku na tym kanale, a w dzisiejszym odcinku mam dla Was rozdanie na te oto piękne wróżki. Naprawdę są bardzo ładne i są legitne. Mam nadzieję, że Wam się podoba właśnie na takie włoski konkursik i jedyne, co trzeba zrobić, to musicie zasubskrybować osobę z linku, a dokładnie to jest mój kanał, a będzie to kanał vlogowy, tak więc żeby wygrać, musicie zasubskrybować obowiązkowo. Mam nadzieję, że Wam się spodobał ten odcinek, bo fajne rozdanie. Nie zapomnijcie o łapeczce w górę. Musicie oczywiście napisać swój komentarz ze swoim nickiem, inaczej kogoś innego wylosuję, no bo jednak no nie znam waszego niku, to jak mam wiedzieć, że właśnie ty masz dostać te wróżki. Tak więc ja już kończę. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał, ten podlinkowany, to jest obowiązkowe, oraz łapeczkę w górę i komentarz. Widzimy się w następnych <laughs> odcineczkach. Buziaczki, papatki!